Przed Biurem Rekrutacji Uniwersytetu Zielonogórskiego kolejka kandydatów. I nic dziwnego, bowiem to już ostatni dzwonek dla tych, którzy, tak jak Katarzyna, chcieliby rozpocząć studia na naszej uczelni jeszcze w tym roku.
Wybrałam bezpieczeństwo narodowe. Znajomi polecili mi ten kierunek, że warto na niego iść. A Uniwersytet Zielonogórski, ponieważ tu mieszkam i nie chcę się nic wybierać, tutaj mi dobrze.
Rekrutacja jest otwarta na studia pierwszego stopnia, drugiego stopnia, stacjonarne, niestacjonarne. W tej chwili spodziewamy się, że tak powiem, największej liczby kandydatów na studia drugiego stopnia i one będą przyjmowane do piętnastego września. Natomiast kandydaci na studia pierwszego stopnia dokumenty przyjmujemy do siedemnastego września. Na wszystkie kierunki właściwie, które otworzyliśmy w pierwszym naborze, za wyjątkiem kierunku logistyka. I tutaj myślę, że około dwunastego września aż do siedemnastego będą przychodziły osoby, które poprawiły świadectwa dojrzałości.
Jak się okazuje, wolne miejsca są także na większości nowych kierunków studiów, w tym nawet na prawie i administracji oraz dziennikarstwie i komunikacji społecznej, gdzie został zwiększony limit miejsc.
Teraz jest tak, że trzydzieści miejsc zostało wypełnionych, ale ponieważ mamy zgodę rektora na to, żeby przyjmować kolejnych kandydatów i utworzyć jeszcze jedną grupę, to ta rekrutacja trwa. Ogłosiliśmy drugi nabór i czekamy na chętnych.
Wydziały kuszą kandydatów wieloma udogodnieniami. Tak jest między innymi na Wydziale Matematyki, Informatyki i Ekonometrii, gdzie studenci, którzy zdecydują się na studiowanie inżynierii danych i drugiego kierunku, na przykład matematyki lub informatyki i ekonometrii, otrzymają markowy tablet oraz możliwość skorzystania z innych atrakcyjnych propozycji.
Przewidujemy płatne staże, zajęcia z praktykami spoza uczelni, wiele zajęć informatycznych, na przykład w nowej technologii cloud computing we współpracy z Data Center Synersio. Mamy nową specjalność analityka biznesowa na informatyce i ekonometrii i mamy wiele specjalności i wiele możliwości kształcenia na kierunku matematyka.
Uczelnia poszerza także ofertę studiów stacjonarnych nieodpłatnych dla kandydatów trzydzieści czterdzieści plus. W ubiegłym roku w tej kategorii z powodzeniem wystartowały studia z politologii na Wydziale Humanistycznym.
W tym roku studia kierowane do osób czterdzieści trzydzieści plus zostały wzbogacone o kierunki na Wydziale Artystycznym, Wydziale Pedagogiki, Socjologii i Nauk o Zdrowiu.
I tak na Wydziale Artystycznym w tej formule można studiować malarstwo, natomiast na Wydziale Pedagogiki, Socjologii i Nauk o Zdrowiu socjologię. Jednak najbogatszą ofertę dla trzydziesto-czterdziestolatków przygotował Wydział Humanistyczny.
Tu oprócz politologii możemy wybrać historię, komunikację biznesową w języku rosyjskim, filozofię lub filologię polską. Instytut Filologii Polskiej oferuje swoim przyszłym studentom pełną elastyczność w organizacji zajęć.
Jeśli zbierze się grupa osób, które będą chciały studiować filologię polską, osób pracujących, tych właśnie takich dojrzalszych, trzydzieści plus, czterdzieści plus, to na pewno przygotujemy dla nich taki plan zajęć, który nie będzie kolidował z ich pracą zawodową. A więc te zajęcia będą odbywały się popołudniami. Jest nawet taka możliwość, że jeśli studenci będą pochodzić z poza Zielonej Góry i będzie to zwarta grupa, to będziemy po prostu do nich jeździć.
Lista wszystkich kierunków, na których można rozpocząć studia jeszcze w tym roku, znajduje się na stronie internetowej uczelni. Przypomnijmy, że nabór na studia drugiego stopnia oraz studia niestacjonarne trwa do piętnastego września. Natomiast na studia stacjonarne pierwszego stopnia oraz jednolite studia magisterskie, na które nie są prowadzone rozmowy kwalifikacyjne lub egzaminy wstępne, rekrutacja została przedłużona do środy siedemnastego września. Biuro Rekrutacji Uczelni będzie przyjmowało podania kandydatów także w najbliższą sobotę w godzinach od dziewiątej do trzynastej.